Czym jest ptak? Jeżeli Ewagriusz mówi o ptaku, przywołuje ten obraz ptaka, przywołuje go w takim kontekście. Z powodu mnóstwa swoich złości, aż po dziś dzień jestem skazany na banicję na pustyni, gdzie nawet ani jeden ptak nie zbliża się do mnie, aby strawić mięso moich złości i wydrzeć oczy, które wiele razy wyszydzały Ojca. Bardzo mocny, przynajmniej w naszym rozumieniu cytat, w naszej kulturze chyba nikt by się tak nie wyraził, tak dosadnie, ale Ewagriusz jest bardzo świadomy swojej słabości, swojej grzeszności. Tego doświadcza na pustyni. Każdy, kto choć chwilę był na pustyni i zobaczył swoje grzechy, jego takie zdanie nie przeraża i nie brzydzi. Natomiast mówi o ptakach tu. Ptak jako symbol anioła, ale też jako symbol demona. Tego, który jakoś go uciska, dręczy, przylatuje, a jednocześnie jako ten, który jest w stanie go uwolnić od zła. Właśnie od tych oczu, które grzeszą, które obrażają Ojca. Że potrzebujemy właśnie aniołów, aby nas w tej grzesznej, trudnej, obciążającej nas sytuacji wyzwolili. I to ten ptak, który jest przywołany przez Ewagriusza, jest bardzo pożądany. Mimo że można się po nim spodziewać, no właśnie, czegoś ulotnego, czegoś nieprzewidywalnego, ale jednocześnie wierząc w to, że przylatuje od Boga, On uczyni to, aby nas do Boga zbliżyć, aby uwolnić nas od tego wszystkiego, co w nas Boga obraża. Także niech ten ptak przylatuje również do mojego i do Twojego życia.